Rok 2022 w Powiatowym Ośrodku Wsparcia w Muszynie. Rok 2022 tradycyjnie obfitował w wiele emocjonujących wydarzeń. Styczeń. Zabawa karnawałowa na terenie ośrodka. Pierwszą większą imprezą rozpoczynającą rok 2022 była zabawa karnawałowa. Jak co roku nie obeszło się bez pięknych strojów i porywającej do tańca muzyki. Wszyscy chętnie włączyli się we wspólną zabawę. Luty. Warsztaty plastyczne w Nowym Sączu. 8 lutego udaliśmy się do Małopolskiego Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu, gdzie uczestniczyliśmy w warsztatach plastycznych. Był to pierwszy z 12 wyjazdów w tym roku, na których mogliśmy rozwijać swoją wyobraźnię i umiejętności oraz podziwiać twórczość różnych artystów prezentujących swoje dzieła na organizowanych wystawach. Zabawa walentynkowa. 14 lutego to dzień, na który wszyscy czekają z niecierpliwością. To czas nie tylko dla zakochanych, ale również dla tych, którzy chcą sobie okazać sympatię. Z tej okazji przygotowaliśmy huczną zabawę walentynkową, którą poprowadziła sympatyczna pani Anetka z Fiku Myku Smyku. Nie zabrakło świetnej muzyki, zabaw i konkursu na królową i króla balu, którymi zostali Madzia i Felix. Warsztaty terapeutyczne Język Światła. 16 lutego odwiedziła nas pani Aleksandra Dudziak-Majdańska, kompozytorka, wokalistka, multiinstrumentalistka, autorka tekstów, muzyki i grafiki. Przygotowała dla wszystkich muzyczne warsztaty terapeutyczne Język Światła, które były pewnego rodzaju instrukcją, jak wsłuchiwać się we własne serce i wszystkich dookoła obdarowywać pozytywnym nastawieniem, uśmiechem i pełnym ciepła wsparciem. Marzec. Ósmy turniej gier planszowych. 10 marca na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie odbyła się ósma edycja turnieju gier planszowych pod patronatem honorowym starosty powiatowego w Nowym Sączu, pana Marka Kwiatkowskiego. Turniej został rozegrany tradycyjnie w dwóch kategoriach: Chińczyk oraz Warcaby. W zmaganiach wzięło udział 50 osób niepełnosprawnych z 7 placówek z terenu powiatu nowosądeckiego. Zwycięzcami tegorocznego turnieju zostali: w kategorii Warcaby pierwsze miejsce pan Jan z DPS w Zbyszycach, drugie miejsce pan Józef z DPS w Klęczanach, trzecie miejsce pan Jarosław z SDS w Nowym Sączu. W kategorii Chińczyk pierwsze miejsce zdobyła pani Dominika z POW w Muszynie, drugie miejsce pan Stanisław z SDS w Nowym Sączu, trzecie miejsce pani Maria z SDS w Krynicy Zdroju. Wszystkim serdecznie gratulujemy. Spotkanie z młodą pisarką. 17 marca odwiedziła nas młoda pisarka Natalia Polańska, autorka książki Legendy Muszyńskie. Przeczytała nam fragmenty swojej twórczości. Wszyscy słuchali opowieści z uwagą i nagrodzili autorkę gromkimi brawami. Kwiecień.
Śniadanie wielkanocne. 12 kwietnia, tradycyjnie jak co roku, na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie odbyło się śniadanie wielkanocne. Zgromadzeni goście zostali wprowadzeni w klimat radości ze Zmartwychwstania Pańskiego poprzez krótki program artystyczny. Piosenki o tematyce wielkanocnej przygotowali uczestnicy naszego ośrodka. Gościem spotkania był wicestarosta nowosądecki pan Antoni Koszyk. Wszyscy zebrani mogli poczuć klimat zbliżających się świąt i skosztować wspaniałych potraw przygotowanych specjalnie na tą okazję. Jarmark Muszyński. 30 kwietnia przedstawiciele ośrodka mieli przyjemność uczestniczyć w jarmarku muszyńskim, gdzie prezentowali prace wykonane przez osoby niepełnosprawne. Było to jedno z pierwszych tego typu wydarzeń w tym roku. Wystawione dzieła cieszą się zawsze ogromnym zainteresowaniem. Maj. Piąty przegląd twórczości artystycznej w Bieczu. W dniu 5 maja, po dwuletniej przerwie, troje uczestników zajęć Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie wzięło udział w piątym przeglądzie twórczości artystycznej Środowiskowych Domów Samopomocy Województwa Małopolskiego imienia Haliny Wędrychowicz na wiosenną nutę w Bieczu. Podczas przeglądu odbyły się dwa konkursy: instrumentalno-wokalny, w którym uczestnicy naszego ośrodka zdobyli wyróżnienie, oraz cukierniczy, w którym nasze cytrynowe stokrotki zajęły trzecie miejsce. 14. turniej bocci w Barcicach. 14 maja po dwuletniej przerwie udaliśmy się na 14. Międzynarodowy Turniej Bocci Osób Niepełnosprawnych o Puchar Burmistrza Miasta Starego Sącza, organizowany w Barcicach. Zmagania były zacięte, ale wszystko odbywało się w duchu fair play. Chociaż tym razem zabrakło nam szczęścia na zawodach, nikt nie wrócił do domu z pustymi rękami. Przegląd twórczości osób niepełnosprawnych Kolory naszego życia. 27 maja w Małopolskim Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu odbył się przegląd twórczości osób niepełnosprawnych z terenu powiatu nowosądeckiego pod nazwą Kolory naszego życia. W tym roku kolorem przewodnim był kolor zielony. Organizatorami przeglądu byli Powiatowy Ośrodek Wsparcia w Muszynie, Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych i ich Opiekunów Sposób na Życie w Muszynie oraz Małopolskie Centrum Kultury Sokół w Nowym Sączu. Patronat honorowy nad wydarzeniem objęli starosta nowosądecki Marek Kwiatkowski oraz burmistrz miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna dr Jan Golba. Na scenie zaprezentowały się osoby niepełnosprawne z 9 jednostek działających na terenie powiatu nowosądeckiego: środowiskowych domów samopomocy, domów pomocy społecznej, powiatowych ośrodków wsparcia oraz warsztatów terapii zajęciowej. Poza występami przygotowanymi przez zaproszone instytucje, obecni goście mogli zapoznać się z wystawą twórczości osób niepełnosprawnych. Wszyscy występujący otrzymali nagrody, ponieważ każdy włożył w przygotowanie i występ całe swoje serce. Czerwiec.
Występ przedszkolaków z Muszyny. 15 czerwca w ramach obchodzonego Dnia Przyjaciela odwiedziła nas grupa dzieci przedszkolnych zespołu szkolno-przedszkolnego w Muszynie. Dzieci przygotowały układy taneczne oraz wiersze opowiadające o przyjaźni. Wszyscy zostali nagrodzeni gromkimi brawami i drobnymi upominkami. Wycieczka do Pilzna. 24 czerwca udało nam się wyjechać na przepiękną wycieczkę do Pilzna. Na miejscu mieliśmy możliwość zwiedzić m.in. Muzeum Lalek oraz miniaturową wieś inspirowaną Lipcami Reymontowskimi. Wyjazd dostarczył wszystkim wielu pozytywnych wrażeń. Organizacja wycieczki była możliwa dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Spartakiada w Nowym Sączu. 29 czerwca wzięliśmy udział w spartakiadzie zorganizowanej przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Nowym Sączu. Podczas zawodów zmierzyli się ze sobą zawodnicy z 7 placówek z terenu powiatu nowosądeckiego, a nasz ośrodek dumnie reprezentowali Janusz, Mirosław, Piotr, Andrzej, Feliks i Rafał. W tym roku rywalizowano w 4 konkurencjach sportowych, spośród których zwycięski dla naszego ośrodka okazał się sprytny slalom, w którym Mirosław, Piotr i Rafał zdobyli pierwsze miejsce. Zwycięzcom serdecznie gratulujemy i już czekamy na kolejne zawody. Lipiec. Wycieczka do Krynicy Zdroju. 14 lipca wybraliśmy się pociągiem na wycieczkę do sąsiadującej z Muszyną Krynicy Zdrój. Sama podróż koleją była ogromnym przeżyciem dla wszystkich obecnych. Spacer po krynickim deptaku pozwolił na zapoznanie się z historią, tradycjami i zabytkami tego pięknego uzdrowiska. A wizyta w Muzeum Nikifora była niezapomnianą podróżą po świecie tego wyjątkowego artysty. Na koniec każdy miał okazję ochłodzić się nieco pysznymi lodami i zjeść rurkę z bitą śmietaną. Wszyscy wrócili bardzo zadowoleni i złaknieni kolejnych przygód. Wycieczka do Roztoki Ryterskiej. Na kolejne przygody nie trzeba było długo czekać. Już 20 lipca wybraliśmy się do zabytkowej leśniczówki znajdującej się na terenie Ośrodka Edukacji Leśnej w Roztoce Ryterskiej. Mieliśmy okazję uczestniczyć w wykładzie na temat gatunków zwierząt występujących w naszych lasach oraz zobaczyć salę wystawową z eksponatami ukazującymi zwierzęta zamieszkujące Beskid Sądecki. Po zajęciach skorzystaliśmy z ogniska na placu biwakowym przy leśniczówce. Wszystkim bardzo spodobał się taki rodzaj zajęć. Sierpień. Grill w Domu Pomocy Społecznej w Muszynie. 3 sierpnia na zaproszenie Domu Pomocy Społecznej w Muszynie udaliśmy się do naszych przyjaciół na wspólnego grilla. Czas spędzony wspólnie na rozmowach i zabawie przy smakowitym jedzeniu na długo pozostanie w naszej pamięci. Dziękujemy za tę chwilę. Wycieczka do Wysowej.
5 sierpnia wybraliśmy się na wycieczkę do Wysowej Zdroju, znanego w całej Polsce uzdrowiska. To ciche i pełne uroku miejsce ze wspaniałym parkiem zdrojowym i wieloma atutami prozdrowotnymi w postaci klimatu oraz naturalnych wód mineralnych o zróżnicowanej mineralizacji, z których chętnie korzystaliśmy. Wyjazd był możliwy dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie z Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych. Wystawa osób niepełnosprawnych w Muszyńskim Ratuszu. Od dnia 12 sierpnia do 10 października w Muszyńskim Ratuszu wszyscy kuracjusze, goście odwiedzający Muszynę i osoby niepełnosprawne miały możliwość podziwiać wystawę twórczości uczestników zajęć Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie pod hasłem Muszyna oczami niepełnosprawnych. W tak pięknych wnętrzach wszystkie prace prezentowały się wyjątkowo i cieszyły się ogromnym powodzeniem. Spartakiada Sprawni Niepełnosprawni. 25 sierpnia, po dwuletniej przerwie związanej z pandemią, odbyła się 11. edycja Spartakiady Sportowo-Integracyjnej pod hasłem Sprawni, Niepełnosprawni. Jej organizacja była możliwa dzięki środkom pozyskanym przez Stowarzyszenie Sposób na Życie od burmistrza miasta i gminy uzdrowiskowej Muszyna. W zmaganiach uczestniczyło 120 osób niepełnosprawnych z 8 instytucji z terenu powiatu nowosądeckiego, domów pomocy społecznej, środowiskowych domów samopomocy oraz powiatowych ośrodków wsparcia. Wszyscy bawili się znakomicie. Medale i puchary zawodnikom wręczyli wicestarosta nowosądecki pan Antoni Koszyk, pan Jacek Trawka, przedstawiciel Urzędu Miasta i Gminy Uzdrowiskowej Muszyna oraz dyrektor Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Muszynie pani Maria Żuchowicz. Mamy nadzieję spotkać się ponownie w przyszłym roku. Wrzesień. Zajęcia z hipoterapii. Od dnia 1 września w ramach projektu Koń i ja, realizowanego przez Stowarzyszenie Sposób na Życie przy wsparciu finansowym Powiatu Nowosądeckiego, mieliśmy możliwość uczestniczyć w zajęciach z hipoterapii, które trwały przez cały miesiąc. Był to czas wspaniale spędzony z różnymi zwierzętami. Konie Bambi i Jerry nosiły nas na swoich grzbietach, gęsi witały głośno z daleka, świnka, osioł, króliki, psy, owce i wesołe kozy swoim towarzystwem sprawiały nam prawdziwą frajdę. Piąty integracyjny turniej tenisa stołowego w Krynicy Zdroju. 20 września wzięliśmy udział w piątym integracyjnym turnieju tenisa stołowego osób niepełnosprawnych o Puchar Burmistrza Krynicy Zdroju, organizowanym przez Środowiskowy Dom Samopomocy w Krynicy Zdroju. Nasz ośrodek reprezentowała grupa 7 osób: Elżbieta, Ewa, Andrzej, Felix, Mirosław, Rafał i Sławomir. Po zaciętej rywalizacji Rafałowi udało się wywalczyć trzecie miejsce. Wszyscy bawili się doskonale. Dziękujemy serdecznie organizatorom za wspólnie spędzony czas. Październik.
15. Sądecki Integracyjny Turniej Bocci. 20 października uczestnicy udali się po raz kolejny do Nowego Sącza na 15. edycję Sądeckiego Integracyjnego Turnieju Bocci dla osób z niepełnosprawnościami. Podczas imprezy mieli możliwość zmierzyć się zarówno w konkurencjach indywidualnych, jak i zespołowych. Po zaciętych zmaganiach Dominice z naszego ośrodka udało się wywalczyć trzecie miejsce w kategorii indywidualnej. Serdecznie gratulujemy. Wszyscy wrócili zadowoleni i z nową motywacją do dalszych treningów. Wycieczka do Krakowa. W dniu 21 października mieliśmy możliwość udać się na wycieczkę do Krakowa. Jej celem było zwiedzanie sanktuarium i Muzeum Świętego Jana Pawła II Wielkiego. Wyjazd dostarczył nam wspaniałych wrażeń i wielu emocji. Było to przeżycie zarówno estetyczne, jak i duchowe. Dowiedzieliśmy się bardzo wiele na temat życia Jana Pawła II i jego znaczenia dla historii Polski. Listopad. Wycieczka do Bóbrki. 10 listopada udaliśmy się na pełną wrażeń wycieczkę do Bóbrki. Znajduje się tam Muzeum Przemysłu Naftowego i Gazowniczego imienia Ignacego Łukasiewicza. Jest ono zlokalizowane na terenie kopalni ropy naftowej, otwartej w 1854 roku i działającej do dzisiaj. W muzeum zachowały się dwa oryginalne szyby naftowe z XIX wieku o imieniach Franek i Janina. Po drodze mieliśmy możliwość odwiedzić również sanktuarium świętego Jana z Dukli. Rozstrzygnięcie konkursu plastycznego dla osób niepełnosprawnych. 21 listopada miało miejsce rozstrzygnięcie konkursu plastycznego organizowanego na terenie naszego ośrodka techniką kolaż. Tematyką był kolor żółty, który został wybrany jako barwa przewodnia przyszłorocznej imprezy pod hasłem Kolory naszego życia. Do konkursu zgłosiło się 17 osób. Tematyka była różnorodna, a same prace ciekawe i zaskakujące. Zaproszone jury miało wyjątkowo trudne zadanie. Ostatecznie na podium znaleźli się trzecie miejsce Adam z pracą Słoneczna Podróż, drugie miejsce Andrzej i jego Kogut Marzeń, pierwsze miejsce Dominika, jej kolaż Ruch to Zdrowie. Pozostając pod ogromnym wrażeniem, gratulujemy wszystkim, którzy zaprezentowali swoje dzieła. Zabawa Andrzejkowa w Domu Pomocy Społecznej w Klęczanach. 22 listopada na zaproszenie Domu Pomocy Społecznej w Klęczanach wyjechaliśmy na pełną kolorów i muzyki zabawę andrzejkową. Były wróżby, smaczne jedzenie i skoczna muzyka. Wróciliśmy w nastroju do dalszej zabawy. Bal andrzejkowy w Muszynie. Kolejna okazja do zabawy pojawiła się bardzo szybko. Już 23 listopada na terenie naszego ośrodka po raz kolejny odbył się huczny bal andrzejkowy. Odwiedziła nas prawdziwa czarownica z krainy Fiku Myku Smyku, która oprócz wróżb i doskonałej zabawy wyczarowała dla nas również coś słodkiego. To był niezwykle aktywny czas, a najbardziej roztańczona para, czyli Milenka i Janusz, zostali uroczyście ukoronowani na królową i króla balu. Grudzień.
Wyjazd do kina. 1 grudnia z okazji zbliżających się świąt otrzymaliśmy wczesny prezent mikołajkowy w postaci seansu w kinie Sokół w Nowym Sączu. Świąteczny film Listy do M5 wprowadził nas w doskonały nastrój, a późniejsza wizyta w McDonaldzie stała się przysłowiową wisienką na torcie. Wszyscy wspominają ten dzień z zadowoleniem. Wizyta świętego Mikołaja. Święty Mikołaj nie zawiódł nas i w tym roku. Najpierw było oczekiwanie, nerwowe pytania, czy na pewno będzie, a potem zjawił się, jak zwykle tajemniczy i pełen magii. Obdarował każdego, nie zapominając nawet o tych nie do końca grzecznych dzieciach. Bez rózg w tym roku się obyło, dlatego było mnóstwo podziękowań i obietnic lepszego zachowania. Oprócz udziału w zaprezentowanych wcześniej wydarzeniach, w ciągu roku uczestnicy mają do swojej dyspozycji działające na terenie Powiatowego Ośrodka Wsparcia pracownie muzykoterapii, fizjoterapii, komputerową, kulinarną oraz arteterapii. Jednak działalność ośrodka nie kończy się wyłącznie na aktywności w obrębie poszczególnych pracowni. Uczestnicy mają również możliwość skorzystania z porad specjalistów, uczestniczą w spotkaniach motywacyjnych, zajęciach grupowych oraz indywidualnej terapii. Wolny czas spędzają wspólnie na grach i zabawach. Każdy z uczestników uczy się w ramach treningu umiejętności wykonywać najprostsze czynności niezbędne w życiu codziennym. Wykonuje podstawowe prace porządkowe i stara się utrzymywać swoje otoczenie w czystości. Osoby mniej sprawne uczestniczą w treningach higienicznych, samoobsługi i zaradności życiowej. Tak w ogromnym skrócie wygląda życie w naszym ośrodku. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy na co dzień okazują nam wsparcie i otwierają swoje serca na potrzeby innych. Mamy nadzieję spotkać się tutaj ponownie ze wszystkimi, także w przyszłym roku. Dziękuję za uwagę.